Żeby być w zgodzie z prawdą, no to nie jest tak, że wszyscy uczestnicy na Eurowizji to są fantastyczni wokaliści i świetni artyści.
A jakie szanse ma Tulia?
Oj.
Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiaj moim gościem jest Artur Orzech, z którym porozmawiam o głośnym i bardzo udanym powrocie programu Szansa na sukces. Panie Arturze, może powinnam zacząć tak jak kiedyś Wojciech Mann, skąd przyjechałeś, czym się zajmujesz, ale ja doskonale wiem, czym pan się ostatnio zajmuje. Prowadzi pan program Szansa na sukces, program Legenda. Jak to jest wejść w taki program, który wszyscy znamy i wszyscy kochamy?
Tak, no to ja sam wychowywałem się na szansie na sukces, poniekąd oczywiście. Słyszę to pytanie, jak to jest wejść, nawet bardziej merytorycznie bym to sformułował, jak to jest wejść w buty Wojciecha Manna?
Mhm.
Od samego początku wiedziałem, że pan Wojtek jest no, niepodrabialny. Nie da się zamienić Manna na kogoś innego, więc dla mnie rzeczą zupełnie oczywistą było to, że muszę być Arturem Orzechem i staram się być sobą po prostu w tym programie, aczkolwiek faktycznie wspólnie z całą ekipą bardzo staramy się o to, by zawartość tego programu to była ta prawdziwa szansa na sukces, którą znamy od lat. Jest takie kultowe pytanie pana Wojtka w tym programie, więc zadam je. Skąd przyjechałaś do nas?
No właśnie, na czym polega unikatowość tego programu? Ponieważ teraz mamy masę różnych programów typu talent show, co chwilę pojawiają się nowe, a jednak szansa na sukces no czymś tych widzów tak pochłania, że cały czas ją kochają.
No niewątpliwie to jest pierwszy format, tak? Bo dzisiaj sobie możemy mówić o formatowaniu programów i w radiu, i w telewizji. Wtedy, myślę, w 1993, kiedy pojawiła się szansa na sukces, to chyba o formatach jeszcze nie było mowy, natomiast niewątpliwie pomysł był rewelacyjny i rewolucyjny, tak bym to nazwał, dlatego że rzeczywiście antena telewizyjna została udostępniona amatorom, czyli ludziom, którzy potrafią śpiewać, albo przynajmniej wydaje im się, że potrafią śpiewać, bo takich uczestników też szansa miała i ma do dzisiaj. No ale niewątpliwie są też historią znaczone nazwiska od Justyny Steczkowskiej zaczynając, tak, czyli pojawiały się w szansie na sukces osoby, które de facto potem odnosiły sukces w wymiarze komercyjnym. No i myślę, że to jest siła tego programu i tego, że to był taki pierwszy format, a dopiero później pojawiły się te inne, następne, wzorowane na patentach zachodnich.
To jest taki program, co jeszcze go nie było, dlatego że on jest zupełnie premierowy i będą w nim występować <clears throat> różne osoby, między innymi takie, które jeszcze nigdy nie występowały w telewizji.
Czy jak patrzy Pan na poziom dzisiejszych uczestników, czy on się różni od tych sprzed wielu lat? Czy Polacy się nauczyli śpiewać, wiedzą, co robić, żeby dobrze wypaść przed kamerą?
Moim zdaniem Polacy śpiewają, szczególnie młodzież, śpiewają świetnie. Tyle tylko, że ja akurat w swojej pracy dziennikarskiej szukam takich talentów, żeby, nazwijmy to Robert Gawliński, że ktoś świetnie śpiewa, ale jednocześnie ma coś do powiedzenia, a my często w tych formatach otrzymujemy świetnie śpiewających ludzi, tylko że oni nie potrafią komponować piosenek.
Mhm.
A moim zdaniem jedno z drugim powinno iść w parze i ja najchętniej takie talenty właśnie wygrzebuję. Ale wracając do szansy na sukces, to akurat mam dosyć komfortową sytuację, ponieważ to nie ja oceniam, więc nie ja wybieram, nie ja decyduję. I jest to często ulga dla prowadzącego, że nie musi decydować o tym, kto przechodzi dalej, kto wygrywa odcinek, a kto nie.
Ale też wtrącę się, te oceny są dużo łagodniejsze niż w innych programach typu talent show. Tutaj nie ma takich mocnych emocji, bardzo ostrych słów krytyki, bardziej taka domowa atmosfera panuje.
Tak, rzeczywiście atmosfera jest domowa, ale proszę nie dać się zwieść. Uczestnicy naprawdę są mocno przejęci swoimi występami i samym faktem, że docierają do finału danego odcinka Szansy na sukces, więc ja wiem, ja znam ich emocje, ja czuję, ale faktycznie goście, gwiazdy, nazwijmy to tak, w każdym odcinku starają się rzeczywiście no, nie atakować, zachować spokój, raczej wspieramy uczestników bez względu na to, jak śpiewają, niż no nie chcemy ich zniechęcać po prostu, bo to jest ich czas, to jest ich moment.
Mhm.
Ten program na tym właśnie polega, że tak naprawdę my eksponujemy uczestników
Główna nagroda jest bardzo atrakcyjna, bo to jest udział w koncercie debiutów na festiwalu w Opolu.
debiutów.
Czy już Pan wśród niektórych uczestników wyłuskał takie talenty? Widział Pan jakiś potencjał? Kto mógłby wystąpić na scenie?
Oj tak. Ja mam co najmniej trzy takie typy, ale ja nie chcę o tym mówić przed odcinkiem finałowym i raz jeszcze wrócę do tego, co już powiedziałem, że cieszę się, że to nie ja będę musiał decydować, bo nawet z tej trójki, która gdzieś tam chodzi mi po głowie, no to ktoś musi wygrać, a ktoś musi przegrać, więc cieszę się, że to nie ja będę wybierał.
Mhm. Mhm. A myśli Pan, że będzie jakaś taka gwiazda na miarę Justyny Steczkowskiej?
Bardzo bym chciał. Zobaczymy.
Mhm. A wracając do klimatów festiwalowych, no bo Pan kojarzy się oczywiście od wielu lat z festiwalem Eurowizji. W tym roku
Z konkursem, bo to ja zawsze całe życie będę prostował.
Przepraszam. <laughs>
Nie ma problemu. Rzeczywiście to jest dla nas w sensie takich codziennych odbiorców konkursu piosenki Eurowizji mało istotna wiadomość, ale wiem, że wśród na pewno waszych czytelników i oglądających są fani konkursu Eurowizji, a oni niestety nie przełykają słowa festiwal, bo rzeczywiście no festiwal od konkursu różni się tym, że festiwal możemy sobie skonstruować dowolnie.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Albo to będą debiuty, tak jak pani powiedziała, czy premiery, artysta wychodzi, śpiewa jeden utwór, ale równie dobrze możemy sobie stworzyć mini recitale, wychodzi jakaś gwiazda, śpiewa cztery piosenki, potem ktoś śpiewa jedną, potem znowu ktoś zaśpiewa dwie i tak dalej, i tak dalej. Możemy to sobie konstruować w dowolny sposób. Natomiast konkurs rządzi się regulaminem i swoimi prawami. I dlatego ja zawsze tak, znając fanów Eurowizji w Polsce i nie tylko, zawsze będę <laughs> już chyba do samej śmierci poprawiał.
Ale ja trochę usprawiedliwię to moje słowo festiwal, ponieważ właśnie w tym roku ma być niesamowita gwiazda na Eurowizji, czyli Madonna ma wystąpić, czyli już to jest, ma takie znamiona ten konkurs trochę festiwalu. To chyba po raz pierwszy aż tak wielka gwiazda
Nie, nie, nie. To jest rzeczywiście od 2016 roku obserwujemy taki trend, że zaczynają się pojawiać gwiazdy i to naprawdę, tak jak pani mówi, no tak, wielkiego formatu, to nie są jakieś tam nazwiska.
wielkiego formatu.
Pierwszym był w 2016 roku w Sztokholmie. Nasz kochany Szpak tam śpiewał i bardzo dobrze się zaprezentował, natomiast gwiazdą, i to rzeczywiście była taka gwiazda pierwszej wielkości, był Justin Timberlake.
Mhm.
Przyznam też, że jeśli o mnie chodzi, to takie mam odczucia, że Justin w ogóle przyćmił tą Eurowizję w 2016 roku. Znaczy jego występ był tak oszałamiająco dobry, że nagle te konkursowe piosenki jakoś spadły mi strasznie w stosunku do tego, co Justin pokazał.
Różnica poziomów, tak?
Ja zresztą nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem Justina Timberlake'a, ale obserwuję, jak chłopak dojrzał i przestał śpiewać te rzewne piosenki, zajął się poważnymi produkcjami i jeszcze świetnie tańczy.
I jeszcze świetnie tańczy w dodatku.
I naprawdę ten jego występ to była klasa sama w sobie. Zresztą wtedy jeszcze mówiło się, że jakaś wielka amerykańska gwiazda się pojawi na Eurowizji, ale nikt nie był w stanie potwierdzić tej informacji, że to będzie Timberlake. No tutaj mamy rzeczywiście potwierdzone informacje o Madonnie. Zresztą nie tylko ona będzie gościem specjalnym w tych koncertów. Będą też gwiazdy eurowizyjne z poprzednich edycji jako goście.
Słyszałam, że Dana International.
Też oczywiście no, gospodarze muszą wystawić swoich zwycięzców, ale też chyba będzie Wielka Serduszka z Ukrainy.
Tak. Mhm.
Takie rzeczywiście multinarodowe to powinno być wydarzenie, co nie zmienia faktu, że największą gwiazdą będzie Madonna.
A proszę powiedzieć, czy kuchnia, kulisy konkursu Eurowizji są ciekawe?
Bo tego nigdy w sumie nie widzimy.
Oj, one są najciekawsze. One są najciekawsze.
To proszę uchylić rąbka tajemnicy, jak to wygląda.
Wie pani co, Eurowizja, fani Eurowizji, ale także my, dziennikarze, komentatorzy, którzy tam się pojawiamy, faktycznie żyjemy tym konkursem. To znaczy widzowie i też nie mają innego wyjścia, ale z reguły żyją dwa półfinały i potem finał, tak?
Mhm.
I sobie w maju europejska społeczność włączy telewizor i ogląda te dwa półfinały i finał i głosuje oczywiście, bo na tym polega ten konkurs. Natomiast ci, którzy są na miejscu, żyją konkursem dzień w dzień.
Mhm.
Dzień w dzień są próby, na których z reguły wszyscy jesteśmy. Dzień w dzień są konferencje prasowe, na których większość dziennikarzy akredytowanych zawsze się pojawia. I nieważne, czy już zadali to samo pytanie 10 razy, ale jeszcze pojawią się na 11 konferencji prasowej i dalej będą o to samo pytać. Więc tam rzeczywiście Eurowizja żyje konkursem. Ja też czasami się uśmiecham, bo też, żeby być w zgodzie z prawdą, no to nie jest tak, że wszyscy uczestnicy na Eurowizji to są fantastyczni wokaliści i świetni artyści. Czasami są żarty, czasami jest mniej.
Chociaż teraz tego kiczu jest trochę mniej. Eurowizja trochę, prawda, odżyła.
Jest mniej. Rzeczywiście tak, jest bardziej profesjonalnie i dla mnie w ogóle przez lata taką sondą tego, czy Eurowizja rośnie w siłę, czy nie, był fakt, czy ja mogę przywieźć choćby jedną piosenkę z Eurowizji i śmiało, bez zażenowania zaprezentować ją w radiu.
Mhm. No tak, najlepszy sprawdzian.
I tak, i proszę sobie wyobrazić, że od kilku lat rzeczywiście nie dość, że jedną, ale potrafię po dwie i trzy piosenki przywieźć z Eurowizji, więc dla mnie to jest bardzo dobry skok w górę, jeśli chodzi o jakość konkursu piosenki Eurowizji.
Mhm.
No ale jest też oczywiście ta druga strona i teraz wracam do tych konferencji prasowych i tak dalej. Są też tacy artyści, którzy, jakby to elegancko powiedzieć, no, zaśpiewają przez 2 tygodnie, kiedy trwają próby, wydaje im się, że są gwiazdami, po czym kończy się konkurs i nikt o nich już nie pamięta. Więc tacy też się pojawiają na Eurowizji, ale myślę, że to jest też sól tego konkursu. No, ja sam czekam na jakichś takich naturszczyków, którzy nie powinni się pojawić na Eurowizji, bo dla mnie to jest woda na młyn komentatora. No.
Mhm. Czy kiedyś chciałby Pan w końcu usłyszeć, że Polska dostaje 12 punktów, bo już dawno tego nie słyszeliśmy. <laughs>
Wie pani co, nie jest najgorzej. Roksana Wegiel wygrała Eurowizję dla dzieci, więc jakiś sukces już mamy.
Tak, to prawda.
Oczywiście, że tak. No ja ponad ćwierć wieku komentuję konkurs piosenki Eurowizji i marzy mi się, bym przeżył takie zaskoczenie, bo ja raz już przeżyłem takie zaskoczenie. Niewiele osób o tym pamięta. Pojawił się w ramach Eurowizji taki format przypominający troszkę Taniec z gwiazdami.
I to było w Glasgow. Edyta Herbuś i Marcin Mroczek występowali.
Marcin Mroczek.
Pomysł był taki właśnie, że tańczymy i że to ma być tancerz albo tancerka zawodowa oraz aktor albo aktorka. Jakby tak zbijamy te pary. I proszę sobie wyobrazić, że myśmy, znaczy oni, my też w sumie, wygraliśmy ten konkurs w Glasgow. Niewiele osób o tym pamięta, więc wygraliśmy Eurowizję taneczną, taką gwiazdorską. Wygraliśmy Eurowizję dla dzieci i młodzieży. Jak mówię, ponad 25 lat komentuję Eurowizję. Marzy mi się o tym, żebym był tak zaskoczony jak w Glasgow, bo proszę sobie wyobrazić, że nikt na nas nie stawiał. I ja troszkę jak dzisiaj po prostu ubrałem się w dres i poszedłem do swojej budki komentatorskiej komentować ten konkurs. I jak usłyszałem, że Polska wygrała, to trzeba, taki jest zwyczaj, że komentator kraju, który wygrywa, ma prawo do przeprowadzenia wywiadu na scenie. No i ja w tym dresie musiałem pójść do Edyty i do Marcina i z nimi <laughs> przeprowadzać tę rozmowę. Kompletnie nieprzygotowany byłem w sensie wizualnym, a telewizja jednak to wygląd. Choć nie tylko, ale w znacznej mierze. No i marzy mi się takie zaskoczenie, żebym też siedział w tej budce i niech będę siedział w tym dresie, bylebyśmy wygrali.
A jakie szanse ma Tulia?
Oj, wie pani co, gdybym wiedział, jak wygrać Eurowizję, to byłbym bardzo bogatym człowiekiem. Wszyscy się nad tym głowią od 56 roku i jednak sporo to dobra piosenka, świetne wykonanie i trochę przypadku. Nie ma innej recepty na Eurowizję. Ja oczywiście jak zawsze trzymam za naszych reprezentantów kciuki i jak mówię, życzę im jak najlepiej, ale też musimy mieć świadomość tego, że Niemcy między jednym zwycięstwem a drugim czekali 40 lat na to, żeby znowu wygrać, tak? Więc my poczekajmy jeszcze chwilę. <laughs>
Panie Arturze, to ja w takim razie życzę kolejnych zaskoczeń i może tak na szczęście niech pan założy ten dres na finał konkursu Eurowizji.
Tak zrobię.
<laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę.
Tak zrobię w takim razie. Dziękuję pięknie.